Jeśli chodzi o losowanie, uważam, że bardzo szczęśliwie rozpoczęliśmy, bo, bo już za nami jest pierwsza runda, trafiliśmy wolny los. E, także się trzeba z tego cieszyć. E, jeśli chodzi o, o dalszy etap, gramy z jednym ze zwycięzców z dwójki Polonia Warszawa, e, Broń Radom. E, myślę, że to też będzie ciekawy mecz, fajne widowisko, dobrze też na takie zespoły. Mam nadzieję, że, że będzie bardzo dużo kibiców w naszym regionie z tego powodu i uda nam się uzyskać tą transmisję, która, która teoretycznie ma być. Czy uważam, że jest to jakiś, że tak powiem, sukces naj, najwyższy do tej pory, jeśli będziemy na tym etapie w tej rundzie. Na pewno chcielibyśmy bardzo, bardzo wygrać tą, tą, przejść tą rundę do następnej. Mam nadzieję, że, że uda się to zrealizować.